W Tokio Internacional Porto Alegre pokonał egipski Al Ahly Kair 2-1. Do przerwy po golu Pato prowadził zespół brazylijski. Po 10 minutach drugiej połowy był remis, wyrównał Flavio. Gola dającego zwycięstwo i awans zdobył Luis Adriano. Jutro w drugim półfinale meksykański klub America zmierzy się
W Yokohamie, na obiekcie, na którym rozgrywano 4 lata temu finał piłkarskich Mistrzostw Świata Korea-Japonia 2002. Do finału tej imprezy, w której grało 6 najlepszych zespołów z kontynentów, doszedł zdobywca Champions League Barcelona, a także Internacional Porto Alegre, zwycięzca Copa Libertadores z Brazylii. Widzieliśmy pierwszą okazję, którą miał Ronaldinho. Tutaj szansa Islandczyka Gudjohnsena. W 39 minucie okazja dla drużyny z Brazylii. Strzelał Indio. Mogliśmy w tym meczu zobaczyć tego młodziutkiego 17-letniego Aleksandrę Pato. Dobrą partię rozgrywał Jarley, ale też świetnie między słupkami spisywał się Klemer. To szansa kolejna Barcelony, strzał Bellettiego i dobrze bramkarz Internacional. Tymczasem Jarley, Luis Adriano, to była 82 minuta. Rezerwowy w tym meczu Luis Adriano pokonuje Wiktora Valdeza. Szalał trener drużyny Internacional Abel Braga. Internacional prowadzi i już tylko minuty do końca, ale to nie znaczyło, że Barcelona odpuści, że Barcelona tutaj nie będzie szukać wyrównania. Jarley, Luis Adriano, 1-0, Internacional Porto Alegre. 84 minuta. Deco i kapitalnie broni bramkarz Internacional. Mnóstwo świetnych interwencji w tym meczu Klemera. Kapitalne było to uderzenie Deco. Jeszcze 89 minuta. Ronaldinho, rzut wolny. Świetna okazja. Ronaldinho, piłka w niewielkiej odległości minęła prawy słupek bramki Internacional Porto Alegre. To jest na pewno niespodzianką, że drużyna z Brazylii, taka kuźnia talentów, zespół, który wywalczył Copa Libertadores, pokonuje w finale klubowych Mistrzostw Świata zdobywcę Champions League, wielką Barcelonę 1-0 po bramce Luisa Adriano. Yokohama szczęśliwa dla drużyny Internacional Porto Alegre.